Aniu, jak Ci się podoba ten obiekt?
No jestem zachwycona. Praktycznie dowiedziałam się o tym obiekcie dopiero wczoraj, a mieszkam w Olsztynie już czternaście lat, tak? No to przyprowadziła mnie tutaj koleżanka i po prostu no wróciłam. Po prostu wróciłam tu dziś ponownie. No i mam nadzieję, że jeszcze będę wracała tu bardzo często. Ogólnie jest super. Dziecko odpoczywa, ja się relaksuję. Świetnie.
Dziecko, widzę, odpoczywa, pogoda dopisuje, czyli miejsce do relaksu wspaniałe.
Zachwycony, oczywiście. Dokładnie. E, e, dziś właśnie się też dowiedziałam, że jest zakaz w ogóle tutaj, żeby się kąpać, tak?
Aha.
Ale, ale dopóki nie ma straży miejskiej, policji, to korzystamy z tego oczywiście, tak?
A, rozumiem, rozumiem. Czyli w zasadzie dzieciom nie wolno wchodzić.
No, no z zasady tak. Ja tego e, po prostu tego napisu nie widziałam, tak? Ale, ale tutaj właśnie mówią, że po prostu nie można, także
E, może, może to, wie pani, ze względów higienicznych, ponieważ ja, jak tak będą dzieci kąpać się, to może być ta woda szkodliwa.
no też mi się tak wydaje, no bo zaraz, zaraz kochanie, zaraz cię, zaraz cię posadzę, tak?
Ale jako miejsce jest wspaniałe.
Jest rewelacja, po prostu odpoczywam, jestem tutaj już dwie godziny, ale jestem zachwycona tym miejscem. Po prostu urzekło mnie.
I będzie pani tu wracać.
No oczywiście, że tak, jak najbardziej.
Dziękuję bardzo. To była Ania z Olsztyna.
Ja również dziękuję. Miło mi było pana poznać.
Dziękuję.